Szanowni Państwo, znajdujemy się na terenie kopalni soli w Wieliczce, przy budynku warzelni soli, gdzie w procesie redukcji wód zasolonych powstaje sól warzona. Chcielibyśmy w pewien sposób wspomóc deficyt czy też brak soli na Ukrainie poprzez podarowanie kilku ton w zorganizowanej formie, która zostanie przekazana dzięki radnym miasta Krakowa, pomocy pana posła Rafała Bochenka właśnie dla mieszkańców Ukrainy.
Akcja, którą wspólnie z samorządowcami z Krakowa próbujemy przeprowadzić, czyli akcja przekazania soli dla Ukrainy, to kolejny przejaw solidarności Polaków z narodem ukraińskim. Od wielu, wielu miesięcy toczy się brutalna walka na terenach Ukrainy w wyniku bezprawnej agresji tak naprawdę Rosjan na naszych wschodnich sąsiadów. Cieszę się, że takie inicjatywy lokalne się pojawiają i cieszę się, że również one pojawiają się ponad podziałami.
Ostatnio jest duże zapotrzebowanie na sól kamienną. W związku z tym z inicjatywy między innymi naszej pozyskujemy sól do paczek, które są przygotowywane dla Ukraińców w rejonie północnego, na północ od Kijowa i w okolicy Charkowa. Z przychylności tutaj zarządu spółki liczymy na to, że ta sól w postaci darowizny znajdzie się w paczkach, które będą zawierać również inne cenne dla Ukraińców produkty niezbędne do życia i egzystencji.